Dobra, bez zbędnego przedłużania, jak postawić pionową linię tutaj pomiędzy naszymi ofertami, żeby to fajnie, lepiej wyglądało. Do tego użyjemy rozdzielacza, więc tutaj wpisujemy rozdzielacz i teraz przeciągamy go tutaj. Ok, i teraz tutaj w treści nic nie robimy, przechodzimy do stylu i teraz waga czterysta pikseli, przerwa zero. Do tej wagi za chwilę sobie wrócimy, powiem, o co z tym chodzi. Teraz klikamy w zaawansowane, jak widzimy, teraz ten rozdzielacz wygląda w ten sposób. Za chwilę wszystko będzie działać. Teraz szerokość w zaawansowanych, klikamy własne i procenty zamieniamy na piksele i tutaj wpisujemy jeden. Jeżeli chcemy, żeby rozdzielacz był szerszy, to możemy wpisać pięć i będzie wtedy takiej szerokości. Ja zostawię jeden. I teraz pozycja robimy absolutnie i tutaj orientacja pozioma do prawej. Jak widzimy, już nam ten rozdzielacz tutaj się pojawił w miejscu, w którym chcemy, żeby był. Jeżeli chcemy go przesunąć w jakiś sposób, to możemy go przesuwać tutaj, w prawo, w lewo, ja to zostawiam na zero, albo góra, dół, co będzie prawdopodobnie ważniejsze w tym wypadku. O, dobra, troszeczkę niżej go ustawimy. Dobra, po-, powiedzmy, że może być w ten sposób, ok. I jeżeli chcielibyśmy, żeby ten rozdzielacz był niższy lub wyższy, w sensie wysokość zmienić, to musimy zmienić właśnie wagę, o której wspominałem. I tu na przykład damy trzysta pikseli. No tak jak widzimy, ten rozdzielacz jest już niższy. O, dobra, i jeżeli chcemy teraz tu jeszcze dodać, tutaj zmienimy na czterysta z powrotem. I jeżeli chcemy dodać tutaj rozdzielacz, no to znowu robimy ten sam myk, wpisujemy rozdzielacz i przenosimy w to miejsce. I powtarzamy te same kroki jak w przypadku tej pierwszej pionowej linii. I to było, było, i to by było na tyle. Jak chcecie hosting, to SeoHost. W opisie macie link, strony pod klucz dwadzieścia pięć, kod rabatowy dwadzieścia pięć procent. I na razie to tyle. Cześć.